Siemaneczko wszystkim, z tej strony Pan tutaj w czwartym już odcinku z Zagrajmy w The Crew Wild Run. Jak widzicie, ten odcinek jest z kamerką, ponieważ udało mi się naprawić tutaj tą kamerkę, znaczy naprawić, pobrać nowe sterowniki i tak dalej. Okazało się, że pobrałem już dobre, e, pobrałem program, który sfiksowali, okazało się, więc mogę nagrywać. E, także zaczynamy sobie, słuchajcie, przy sklepie Maltri. E, jesteśmy dokładnie jedenaście kilometrów od e, tunera offroadowego i właśnie będziemy sobie zmierzali w jego kierunku. Także początek odcinka taki luźny, zaczynamy sobie go oczywiście tak na luźno. Wróciłem właśnie ze szkoły, zjadłem obiad i mówię, muszę nagrać odcinek, kurczę, dawno nie było odcinka, niedługo będzie coś z Peak Angle, słuchajcie, dlatego, że szykuje się fajna rzecz do tej gry. I mianowicie nagram wam coś o update'cie. E, no i ogólnie dziękuję oczywiście wszystkim, którzy byli podczas live'ów, ponieważ ostatnio było parę live'ów i fajnie jak byliście, fajnie jak braliście udział. E, także w tym momencie, słuchajcie, o patrzcie, nawet możemy sobie pociągiem podróżować, ale my pojedziemy sobie pieszo, pojedziemy sobie po prostu nie pieszo, a autem sobie po prostu prześmigniemy pomiędzy tymi, pomiędzy tą autostradą, pomiędzy tymi autami, ja nie mogę, co... Szalony trafik, słuchajcie, szalona, ta gra jest czasami taka szalona. Jeden z użytkowników, jeden z graczy właśnie tutaj widzicie, blisko nas jest, no a my oczywiście sobie jedziemy i kontynuujemy karierę. No cóż jeszcze, no fajnie, że się udało naprawić tą kamerkę, także będę mógł już nagrywać normalnie. Słuchajcie, miałem problem po prostu z programem i okazało się, że wszystko się udało. Mógłbym teraz zaczepić tą policję i w sumie zaliczyć pierwszy pościg, a zróbmy to, może akurat dostanę jakieś, jakieś osiągnięcie za pierwszy pościg. Ja się już uciekałem jednemu pościgowi, ale taki pościg yy, w dowolnej... Opa, w dowolnej jeździe tego jeszcze nie miałem. No w sumie tak, teraz musimy sobie im uciec. No to będziemy sobie uciekać po drodze, ponieważ policja tutaj w sumie nie za bardzo ogarnia. No i o to chodzi w sumie, żeby, żebyśmy jak najszybciej uciekli. Pada deszczyk, słuchajcie, także nagrywa się kamerka, to się, to się liczy. No i słuchajcie, może się stać jeden problem, mianowicie e, może mi wyciszyć mikrofon i oby tak nie było. Teraz musimy sobie wyjechać z tego e, okręgu policyjnego i e, te cztery sekundy jeszcze przeżyć, może będzie jakieś osiągnięcie. Tak jest, zgub pościg wykonując kombinację wyczynów. No widzicie, czyli jednak się udało, no i od razu sobie zrobimy e, tutaj tą e, misyjkę na część jakąś, oczywiście złotą, oby się udało. Nie wiem, czemu nam na chwilę ten mnożnik, aha, wyłącza po przejeżdżaniu przez środek e, trasy. No więc dobrze, zobaczymy sobie, myślę, że się uda na złotko to zrobić.
No i oczywiście jesteśmy już o Big Apple, odwieź Nowy Jork po raz pierwszy, fajnie. Okej. Także dobrze, ostatnie sekundy i zdobywamy sobie złoto. O, proszę bardzo, razy dwa w dowolnym e, wydarzeniu. Jedź nocą w trybie swobodnej jazdy, kurczę, ile patrzcie osiągnięć, tylko ta myszka mi tu trochę przeszkadza. Opa, znikaj. E, no i patrzcie, mamy za dużą część, za duży poziom części, więc nie możemy sobie jeszcze jej włożyć. Musimy ją do kwatery głównej wysłać, ponieważ zdobyliśmy sobie zbyt dobrą część. Jedź z prędkością większą niż dwieście jeden na godzinę przez cały test prędkości. Patrzcie, no co się dzieje w ogóle, jak fajnie, jak fajne osiągnięcia sobie tutaj zdobywamy, kurczę, nie mogę wyhamować. O, dobrze. Więc jesteśmy już tylko teraz kilometr od naszego celu. No i oczywiście sobie tam jedziemy. Ale się cieszę, że tę kamerkę mogę wreszcie nagrywać, bo parę osób po prostu upominało się, że wolałoby po prostu gameplay z kamerką. I chyba Worley, ej, Worley jedzie w to samo miejsce co my. Tak mi się przynajmniej wydaje, zobaczymy, czy w tym samym miejscu sobie będzie przy, przycupnie, że tak powiem. Chyba jedzie Mustangiem, bo tak mi się rysował ten Mustang tutaj przed oczyma, ale nie wiem, nie jestem pewien. Niekoniecznie oczywiście, nie musi być Mustang. No nie, jest, nie jest Mustang, jest e, Challenger. E, więc co, no jesteśmy właśnie przy tunierze offroadowym, przy pier pierwszy raz, o no oczywiście, że w to samo, o super, oczywiście, że w to samo miejsce, no i pierwszy raz odwiedza, odwiedzamy tunera offroadowego. Zobaczymy sobie, co tu się będzie działo. Aha, czyli w sumie nie mamy żadnej cutscenki, tylko wybieramy sobie zapłacony przez Zoe zestaw offroad. Oczywiście dziesiąty level, więc ten zestaw sobie bierzemy. Jeszcze nie robiłem wyzwania Xfinity, no to będziemy musieli sobie tam chyba pojechać. I mamy, słuchajcie, o, pierwszy samochód, nasz pierwszy samochód offroadowy. W tym momencie oczywiście jest to nasze Camaro, więc my sobie je teraz szybko jakoś tutaj je dostosujemy. Mianowicie, no myślę, że sobie troszkę je przerobię, mianowicie, znaczy mianowicie musi być troszkę inne niż to oryginalne, aczkolwiek nie chcę spędzać połowy odcinka na przerobieniu samochodu, więc no ulepsz-, zmienimy sobie troszkę może tak, tak lekko, no nie wiem, weźmy sobie czerwony kolor, czerwony tu jest bardzo ładny. Naklejki, no właśnie tu jest parę fajnych naklejek na to Camaro na przykład. Ja moje Camaro miałem chyba całe obklejone w czymś, no nawet chociażby taka naklejka. Mm, ale wiecie co? A dobrze, weźmy sobie może tą naklejkę, skoro tam mieliśmy czarny pasek, tu będziemy mieli biały. Teraz przedni zderzak mamy bardzo dużą gamę tych zderzaków do wyboru, ale no cóż, coś nietypowego by się przydało na pewno. E, <laughs> no na pewno nie, na pewno nie odśnieżarka. E, fajnie wygląda Camaro, słuchajcie, z tymi takimi raili o, światłami, takimi rajdowymi. I tu mamy tego zderzaka, nawet nie widziałem nigdy. Spójrzmy, jak to wygląda, czy to, czy to się dobrze prezentuje, czy nie.
No nawet, nawet spoko, słuchajcie. Nawet bym powiedział, że em, to pasuje do Camaro, no bo takie jest inne, prawda? I tu mamy ten e, jakby pierwszy walor, który już mamy zresztą włożony. No to jest takie nietypowe, tak samo mamy tą kratkę, prawda, na... No ale nie, to jest zbyt kwadratowe, chociaż Camaro jest kwadratowym autem, więc może jakbyśmy sobie wzięli coś takiego, no to jest unikalne, prawda? I to jest też takie troszkę inne niż, niż normalnie. Nie wiem, czy te światła w ogóle świecą, ale wydaje mi się, że to by było spoko. Choć wiecie co, nie, weźmiemy sobie takie normalne, po prostu ten przód bez tych świateł, bo to, to nie jest auto rajdowe. Eee, dobrze, nie będzie nam na pewno służyło do rajdów. Co my mamy za dyw, za wydech tu włożony? Normalny, fajny, więc chyba tak sobie zostawimy. Osłonki mamy do kupienia oryginalne, zostawimy sobie te, ponieważ będą pasowały do karbonu, karbona, karbonu, tak jest. I teraz felgi jakieś weźmiemy sobie może z offroadu. No bo w sumie, znaczy w sumie wiecie co, no nie wiem, no. Z offroadu wyglądają tak mniej więcej, pasują do stylu auta i chyba o to by chodziło, teren, o. Felgi na teren po prostu będą tutaj tak jakby najbardziej się wpasowały w styl auta, a oczywiście później możemy je zmienić. Te są bardzo ładne, o, białe, będą pasowały do winylu. Dobrze, lusterka zostawiamy sobie chyba takie jakie są. Co do spoilera, mamy tu do wyboru jeszcze taką dużą lotkę i czy to będzie pasowało? Znaczy ona jest dosyć duża i taka obszerna i, i nie, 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 nie dla mnie. I dalej maska. Maskę mamy spoko, mamy z tym, prawda, z tą rurą oddechową, czy jak to się, nie wiem jak to się nazywa, ale wiem, że ta rura służy do oddychania silnika. Na pewno karbonowej maski tym razem nie będziemy brali i mamy dwie opcje takie podstawowe, więc weźmy sobie tą pierwszą, jest zdecydowanie ładniejsza i dalej nie będziemy kombinować, niech zostanie Camaro takie jakie jest. Najwyżej ja sobie oczywiście je później przerobię, bo nie chcę tego przedłużać po prostu i nie chcę, żeby, wiecie, to trwało tak długo. Ja tuningować lubię długo, ale nie dzisiaj, nie teraz. Nadal deszczyk. Zawracamy w ogóle jakoś śmiesznie. Okej, no chyba tak się dzieje po prostu po wyjściu z tej, z tego e, tunera.
The Wolves based in the Midwest, or the Eagles out of the East Coast.
Wilki ze środkowego zachodu i orły ze wschodniego wybrzeża.
You'll be able to choose a different faction as more become available, or stick with your initial choice.
Jest mój poradnik! Z czasem będzie dostępne więcej frakcji. Możesz się wtedy przenieść lub pozostać przy poprzedniej. Czter-, o, czwarta ranga P V P. Jej, brązowa cztery. Dobrze, co my tu mamy?
To cement your rep on the global scene, you need to join one of the five regional five ten factions.
Aby umocnić swoją reputację w skali krajowej, dołącz do jednej z pięciu lokalnych frakcji pięć ten.
You can represent your faction in P V E and P V P missions and events.
Możesz reprezentować frakcję w misjach i zawodach P V E i P V P, czyli tam z ekipami.
Completing these missions and events earns reputation for your faction and for yourself.
Za ich ukończeniem masz punkty reputacji.
The better your performance and the higher your rep, the higher your daily salary.
O, tu mamy jeszcze starą grafikę w The Crew, słuchajcie. O, tam macie tutaj na tym filmiku pokazowym jeszcze tą starą, dawną grafikę. No nie, tyle pieniędzy się w tym nie zarabia. <laughs> Okej. Więc dobrze, już sobie tego to zamykamy i oczywiście zostajemy w wilkach, bo orły nie, opł-, orłów się nie opłaca.
Your new faction's giving you some crew credits to get you started.
Twoja nowa frakcja daje ci nieco kredytów w crew na dobry początek.
You can blow it all now or save up for a kick-ass new ride.
Możesz wszystko wydać teraz lub oszczędzać na brykę marzeń.
Your choice.
Twój wybór. sto tysięcy crew credits, no, czyli dobrze mówiłem, kredyty crew.
Bierzemy sobie i na razie ich nie wydajemy. Może jakieś auto sobie kupimy niebawem. Więc teraz mamy, widzę tutaj, tu nie mamy żadnych y, zwykłych misji, domyślne tagi. Gdzie mamy jakieś fajne misje tutaj na mapce do zrobienia? Czy mamy jakieś w ogóle fabularne, taki jakiś wątek czy coś tutaj? Może jak sobie wyjdziemy, to dopiero nam zostanie wyznaczony, bo chwila, tu mam jakąś misję, widzę, o, czasówka. Wyścig pancerników, ale na uliczny. O, patrzcie, kazali nam iść do offroadu i zaraz będziemy musieli sobie chyba wracać. Oby tak nie było, bo... E, no dobrze, zobaczymy sobie po prostu, co będzie, kiedy wyjdziemy. W każdym razie mamy już frakcję i teraz troszkę zarobki się będą różnić. O, proszę bardzo. No dobrze, system e, ligowy raczej nie jest nam potrzebny na nagrywanie. Kup część dziesiątego poziomu. Eee, mamy poziom auta teraz sto sześćdziesiąt dwa i z tego co widzę, to rzeczywiście tak będzie jak mówiłem, czyli będę musiał sobie po prostu teraz cofnąć. Eee, tutaj w to miejsce, o, dokładnie tu, do wyścigu pancerników, więc jak najbliżej się możemy teleportować, żeby po prostu nie musieć tam lecieć. Czy tu mamy odblo-, czy mamy odblokowane? Nie mamy odblokowanego tego terenu. Teleportujmy się tutaj po prostu. E, no i musimy tam się dostać jakoś, musimy tam się po prostu przejechać offroadem, e, aczkolwiek będziemy jechali teraz po szosie, więc najprawdopodobniej tak. Wyznaczmy sobie w ogóle, w ogóle tam waypoint i ja może to przejadę bez ga-, żadnego gadania. Nie jest to bardzo daleko, więc szybko to się, że tak powiem, e, przewinie, szybko się to przejedzie i po prostu wtedy się już spotkamy, e, robiąc dalej misję. No bo myślałem, słuchajcie, że zaczniemy sobie z offroadem, okazuje się, że niestety nie. Także kolejna jazda, słuchajcie, około czterdzieści kilometrów sobie pojechałem do tego offroadowego, no i teraz kolejne czterdzieści kilometrów przede mną, także, no nie czterdzieści, teraz pięć, ale no wiecie, o co chodzi, po prostu kolejna droga przede mną, nie wiem, życzcie mi szczęścia, ja już się zamykam i po prostu jadę. Mijamy sobie fajnie oświetloną stację, dobra, nie komentuję, tylko jadę. Okej, kontynuujemy, rozwal trzydzieści celów zbierania pod rząd, jej, udało się zdobyć kolejne osiągnięcie, patrzcie jak fajnie, i jedziemy sobie wyścig pancerników, także dojechaliśmy sobie nawet bardzo szybko, bym powiedział.
Yo, check it. I got an idea.
Hej, słuchaj, mam pomysł.
Ironclads have this local run, right?
Ironclads mają swoje zawody, są dla nich święte, nikt z zewnątrz ich nie wygrał.
Like their holy gate. No outsiders have taken the race.
Kto wygra?
Let me guess.
Ten gość.
You got it. Get over there and own it.
So, run this route past me again?
They call this the Ironclad Dash. It's a legendary raid route around here. Smash the Saint Louis five tens record and earn some props from Detroit. Break these chumps record.
Ja pamiętałem, że my sobie tu jechaliśmy Mustangiem. Pamiętałem tu Mustanga w tym wydarzeniu, a w tym momencie poruszamy się Chevroletem Camaro R S. Albo zostało to zmienione w wątku fabularnym, albo po prostu to jest inne, inne wydarzenie, bo tak mi się wydawało, że dostawaliśmy Mustanga, słuchajcie, dwa tysiące piętnaście, nie, nie dwa tysiące piętnaście, tylko, e, dwa tysiące bodajże jedenaście, bądź dwa tysiące dziesięć i mieliśmy tutaj szansę nim pojechać sobie właśnie to wydarzenie.
E, no pomalowanym troszkę inaczej tak samo, był pomalowany w taką troszkę, jakbym powiedział, kratkę, ale może mi się po prostu e, źle pamiętam, może pamiętam inne wydarzenie, także w tym momencie no dosyć proste tak naprawdę wydarzenie, e, bez żadnych tutaj ekscesów. Musimy sobie pobić rekord dla Detroit i tu jest najlepsza, najlepsza część tego wydarzenia, czyli ten właśnie samolot, który nad nami przelatuje, taki fajny wątek, który w zasadzie nigdy, in-, znaczy w innym momencie gry się nigdy nie pojawia, nie ma czegoś takiego, że nagle nas tu samoloty, prawda, e, odwiedzają, czy że jedziemy sobie po polu i nam latają nad nami samoloty, nie ma czegoś takiego, no niestety, niestety, nic się nie z tym nie dzieje takiego konkretnego, ani te, ani te balony tak nisko chyba też nie latają, e, także jest to zrobione na jakby zasadzie, żeby, żeby właśnie to tak wyglądało. Przeskakujemy sobie, patrzcie, kolejny samolot, patrzcie jak będzie blisko. On wreszcie na nas tą wodę wylał i jesteśmy, e, bardzo blisko mety, więc w zasadzie ostatnie sekundy nas dzielą już od przejechania sobie, e, przez tą metę. No ale też wydawało mi się, że nie kończymy sobie w tym miejscu. Nie wiem, może to wydarzenie się zmieniło, może ja coś sobie źle upamiętałem w główce po prostu, bo kojarzyłem, że gdzie indziej kończyliśmy, może to zmiana grafiki tak na mnie wpłynęła. Ale oczywiście złotko będzie, no to, to jest pewne. Ta myszka mi cały czas tutaj przeszkadza, gram na padzie, więc nie mogę jej stąd wziąć. I okej, hamulce sobie wygraliśmy poziomu szóstego, więc... O, pierdziawa jedzie za oknem. A więc wypos-, wyposażmy sobie no premię do hamowania, ale i tak mniej więcej się udało. No tutaj sobie sprawdziłem szybko wynik. E, całkiem ładne to Camaro w sumie.
That's how it's done. You breaking that record sends a clear message. The Detroit five tens is taking over Saint Louis.
Zoe, you got that Saint Louis beat tune in the witness protection yet?
Śmieszy mnie to. <laughs> Czekajcie, zajęłaś się już ochroną Vitus Saint Louis?
Maybe.
Może.
Why do you care so much about this chick?
Dlaczego tak ci na niej zależy?
Because I don't like blood on my hands.
Nie lubię mieć krwi na rękach.
Why?
A co?
Just trying to keep you alive.
Uważaj na siebie, wyrabiam jej nowe papiery.
Her new I D's in the pipeline.
Chciałem wam powiedzieć, że <laughs> e, po każdym wydarzeniu e, gra pokazuje nam... O, weźmy sobie wrak. E, gra pokazuje nam... Znaczy, słyszymy taki dźwięk silnika, prawda? I za każdym razem on jest inny, e, a później zmienia się w ten normalny si-, dźwięk silnika, który mamy w aucie. Ja przed chwilą na przykład słyszałem w tym aucie taki trochę silnik, nie wiem, Mazda R X siedem, coś w tym stylu. Chyba pojechaliśmy sobie troszkę źle, bo widzę, że tu... E, zresztą zobaczymy, może się uda trafić właśnie na ten wrak gdzieś tutaj ukryty. A on jest gdzieś tutaj za nami, musimy sobie go wziąć, no bo jednak przyda się, myślę, jeden z dziesięciu, prawda? Te wraki sobie będziemy zbierać później, żebym miał kolejny samochód, ale na razie nie są nam potrzebne, bo ten samochód, no dobrze, może jest całkiem spoko, ale, ale jak dla mnie to w tym momencie nie jest jakiś nie wiadomo jaki i nie wiadomo ile. No gdzie on jest? No nie, ja pamiętam, że z nim miałem największy, z tym wrakiem w tym miejscu miałem największy kłopot w ogóle, żeby do niego dojechać, żeby go znaleźć. No bo on jest całkiem blisko, ale ciężko go tutaj jakoś wytropić, no. Nie wiem, on jest gdzieś tutaj. Tylko... Chwila, o, o, jesteśmy bardzo blisko, bardzo jest, no, no wreszcie się znalazł.
Aha, co, mam w niego wjechać, czy... A widzicie, no trzeba było w niego wjechać, okej. Więc dalej w wątku fabularnym rysuje nam się, uwaga, co się nam rysuje dalej w wątku fabularnym? E, Przyjaciele do końca. W ogóle widzę, że tu gra nas nawet nie chce prowadzić w to miejsce, ale mamy wyzwanie prędkości Xfinity. Więc kolejne wyzwanie, w które sobie pojedziemy, no i wreszcie je zrobię, bo obiecałem, że je zrobię, e, więc zrobię je po prostu. To jest bardzo fajne wyzwanie, będę się męczył z tym rufem, ale zobaczcie zresztą, jak to będzie wyglądało, więc e, dwadzieścia kilometrów, super, do przejechania. I widzimy się już na miejscu przy wydarzeniu z bardzo fajnym Porsche, które, słuchajcie, kiedyś sobie wygrałem w sumie. Więc wygrałem to wydarzenie, trzeba było być w pierwszych trzystu osobach i wtedy wygrywało się to Porsche. No i tak, wygrałem jakieś kredyty zamiast tego Porsche. Nie wiem czemu, ale w każdym razie mniej więcej się to udało, także nie jest to trudne wydarzenie, zresztą sami zaraz zobaczycie. Okej, no więc idziemy sobie przez bardzo ładny teren, tutaj taki wiejski, górzysty, powiedziałbym, taki no dosyć fajny, który zresztą zaraz również nas nawiedzi przy wydarzeniu, które będziemy sobie robić, a my w tym momencie dojeżdżamy sobie do wyzwania Xfinity, e, które jest wyzwaniem jakby, które w ogóle nie jest związane z karierą w tej grze. Naprawdę można je zrobić w każdej chwili i jest ono chyba, nie wiem, przez cały czas trwania gry, także można sobie je robić cały czas, z tego co pamiętam. Ale może nam da jakieś dodatkowe fundusze czy coś, zobaczymy, chociaż nie sądzę. Więc jedziemy sobie solo, wyzwanie prędkości Xfinity, z, z fajną Porszawą nawet bym wam powiedział. Ponieważ w sumie tu nie ma co, zresztą nie ma tu nawet się co zamykać, bo no, będzie tylko taka scenka, słuchajcie, z taką Porszawą. Jest to Ruf C T R trzy, czyli kiedyś najszybszy Ruf w grze. Ogólnie jeśli chodziło o, nie że był najszybszym autem w grze, ale było najszybszym Rufem. No i też yy, było dosyć szybkim autem, jeśli o to chodzi. Więc wystartowaliśmy sobie tak z takim dosyć, dosyć dużym kopem. Jedziemy z naszą kamerką od góry, widzę, że przeciwników mamy dosyć mocnych, ponieważ wypruli oni sobie... Dobra, nie chciałem tego <laughs> powiedzieć, nie, to co oni tutaj zrobili, to przekroczyło moje najśmielsze oczekiwania, więc, więc jedziemy sobie, słuchajcie, no patrzcie co oni robią, patrzcie co się tutaj, <laughs> oni latają tutaj jeden nad drugim, o nie, dobra, nie chciałem tego mówić, zobaczymy sobie na której pozycji się zaklasujemy tutaj, na moim normalnym koncie mam chyba osiemnastotysięczną pozycję, bo w to wydarzenie naprawdę grało bardzo dużo osób, chyba każdy, kto zaczynał karierę w tej grze, jeździł to wydarzenie tak po prostu, żeby sobie przejechać, a naprawdę tym, tą Porszawą jedzie się bardzo przyjemnie, więc e, wydaje mi się, że dobrze to pójdzie, całkiem nieźle to pójdzie i e, to wydarzenie przejadę sobie spoko. Miałem kiedyś taki problem, bo ja zawsze jeździłem na klawiaturze, no i na klawiaturze oczywiście nie można sobie manipulować kątem skrętu, e, ale na kierownicy czerwonej nie dawałem rady w ogóle tym por-, tą Porszawą, nic zupełnie, ja próbowałem jechać na hardcora, słuchajcie. I cały czas, kiedy spadałem na kółka, to auto mi odwracało. Auto mi spadało tak, że nie mogłem sobie, kiedy miałem tam jakiś wyskok, nie mogłem sobie go opanować. I po prostu przesadzałem, przesadzałem i robiłem to wydarzenie koło dwudziestu razy bodajże w Wielkanoc. Nie wiem, czy to było Wielkanoc, czy, czy w Boże Narodzenie na pewno nie, ale chyba w Wielkanoc, słuchajcie, jeździłem to. No i było nieźle, pamiętam, że było nieźle. Teraz w sumie niewiele mi zajęło to przejechanie, słuchajcie, z...
yy, z tamtego miasta aż do tego wydarzenia, dlatego nie pamiętam, czy to było San Francisco? Nie, nie San Francisco. Yy, Saint Louis. Nie, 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 niewiele mi zajęło, żeby przejechać z Saint Louis, dlatego że e, prze-, przeteleportowałem się w jedno miejsce i miałem tam o osiem kilometrów e, mniej. Także okej, słuchajcie, widzę, że udaje mi się tu jakoś mniej więcej spoko to jechać. No, może nie najlepiej, ale zawsze coś. Także zawsze możecie mi podpowiedzieć co i jak. I w ogóle nie dawałem sobie intra do tej serii i nikt mi nie powiedział, nikt mi nie zwrócił uwagi. Wiecie co, no potraficie mi zwracać uwagę takie błahostki, o intro mi nie zwróci, no naprawdę wstyd. Wstydźcie się widzowie normalnie, oczywiście żartuję, ale przydałoby się, no wiecie, zapomniałem zupełnie o tym intrze, bo tak nie jestem przyzwyczajony do żadnego intra, a w sumie intro to jest taki fajny wstęp, takie umilenie na samym początek mm, gameplayu i zawsze zachęci do obejrzenia dalej, także no intro będę sobie dawał, będę starał się nie zapominać, bo po prostu, no głupotą jest zapominanie o tym in-, intrze. No i patrzcie, jak mogę sobie fajnie skręcać. Więc okej, trzysta czterdzieści dwa na godzinę, największa prędkość obecnie, jaką zdobyłem na tym koncie. No chyba że ktoś tam mnie gdzieś wywalił albo jakiś pociąg, ale nie sądzę. Na początku gry pamiętam były bugi, że kiedy podjechaliśmy sobie pod samolot, to mogliśmy się do niego przyczepić i razem z tym samolotem, e, osiągaliśmy prędkość koło sześciuset na godzinę, co dawało nam, e, parę osiągnięć, e, przejechania paru tras i tak dalej, ponieważ to lotnisko było akurat w takim miejscu, e, że udawało się idealnie zrobić jedno z osiągnięć, e, z przejechaniem sobie na odpowiednią, jakby z odpowiednią prędkością po odpowiednim odcinku, tam koło lotniska właśnie. E, także tak się to akurat złożyło i w sumie później ten bug został, e, zupdate'owany, już się nie dało łapać pociąga, pociąga, nie dało się już łapać samolotu, ale i tak było całkiem fajnie, więc słuchajcie, no czternaście sekund przed przeciwnikami, ostatnie cztery checkpointy i właśnie w tym momencie zawsze, no nie w tym, w następnym, słuchajcie, będzie taki dosyć duży wyskok, okej. Okay. Będzie tutaj dosyć duży wyskok i w tym momencie właśnie sobie zawsze przegrywałem, zawsze nie dawałem rady, no bo jakby nie miałem możliwości sterowania, o tutaj właśnie, nad y, moim kątem skrętu. No i właśnie tak to się działo mniej więcej, że miałem tu problem, zaraz będzie następny, a nie, to już nie będzie wyskoku, tylko będzie lekko, opadniemy sobie tutaj i trzy trzydzieści osiem, co nie jest zbyt dobrym wynikiem, aczkolwiek zawsze, no coś tutaj jest, nie wiem, czy to jest dobry wynik, czy zły, bo w zasadzie nie mogę porównać, aczkolwiek yy, złoto, no złoto oczywiście, bo platynki odblokowanej nie mamy, no ale myślę, że na platynkę również byśmy się tutaj klasowali, ponieważ ani razu się nie pomyliłem. No i patrzcie, pomogło nam to zdobyć część do samochodu. Ponad dwadzieścia tysięcy punktów, co na tym wydarzeniu naprawdę jest dużo. I jestem... Co? Jestem pięćset sześćdziesiąty pierwszy, a na koncie tym normalnym jestem osiemnastotysięczny.
Czy czterdziestotysięczny, nawet. Tam ktoś ma pozycję nawet czterdzieści tysięcy coś, bo to wydarzenie jechało bardzo wiele osób. Jestem pięćset sześćdziesiąty pierwszy. Byłbym w stanie być trzysetny albo nawet mniej, także bardzo fajnie. Ja się cieszę. O, przyjeść dwieście czterdzieści jeden kilometrów na godzinę dowolnym europejskim samochodem, odwiedź Chicago, e, czyli pojechaliśmy sobie właśnie do Chicago, zdobądź srebrne lub lepsze części wyczynowe dla każdego wolnego miejsca w pojeździe. O, patrzcie, złote lub lepsze, także patrzcie, ile nam dzisiaj... O, jeszcze, ulepsz wszystkie części silnika pojazdu do, do poziomu złotego. Także słuchajcie, sporo rzeczy sobie teraz zdobyliśmy, a my wchodzimy oczywiście dalej na mapkę i następnym wydarzeniem, które na nas czeka, jest Przyjaciele do końca. Friends Forever. Tak jest, więc wchodzimy sobie już tak normalnie.
Yo, I got something I need you to see.
Musisz coś zobaczyć, zaznaczyłem ci cel na mapie.
Location's on the map.
Dobrze, czyli teraz co? Będę uci... <gasps> O nie, nie, nie.
You recognize that ride? It belongs to the Saint Louis V two. Someone you told me you killed.
I don't know what you're talking about.
You wait a minute for my boys, you'll find out.
No i pan Troy sobie na nas napuścił swoją prywatną policję, takich swoich, patrzcie, iluminatów.
Can't even imagine the pain I'm gonna cause when I catch you.
No i wiecie co? No i my musimy panu Troyowi sobie uciec, więc zawracamy, zawracamy, ale zawracamy tak, żeby nas nie mogli sprzątnąć.
Zoe, Troy knows I didn't kill the Saint Louis V two.
Także no Troy się szczaił i niestety e, skutkuje to tym, że musimy sobie teraz przed nim, przed jego, no policją taką jakby jego uciekać.
What? How? I don't know, but I've got his guys all over me. Is your cover blown? I don't think so, but I won't be working with Troy again.
E, no i niestety tak to wygląda, nie jest to zbyt przyjemne, ale tak, mamy sobie właśnie w tym momencie stuningowanego na rajd y, Forda S V T Raptora. No i żeby im uciec, to w zasadzie, no to nie jest zbyt prosto, akurat im się nie ucieka prosto, no ale co mogę sobie zrobić, oni sami tu we mnie wjeżdżają, zaraz się tu sami poplątają i w tym momencie będę miał szansę już na jakąś tam ucieczkę. Oni no w sumie mają też Raptory bodajże, albo Silverado. O dobrze, między drzewami można ich pogubić dosyć łatwo. Blok. Dobrze, no więc teraz tak, o, gdzie my sobie tu możemy pojechać? Pojedźmy sobie y, po autostradce, tutaj widzę z wszystkich stron nas próbują otoczyć, ale my zrobimy tak, żeby oni sami się pogubili, więc... Dobrze, teraz tak, pod górkę by się przydało tutaj, Okej, palec pod budkę, bo za minutkę przeskoczyliśmy sobie przez korę drzewa, ale to nic, słuchajcie, no ważne, że uciekniemy. Nieważne, okej, jak, także dwadzieścia sekund zostało do tego, żeby im uciec. I w zasadzie przydałoby się ściąć tutaj tą drogę, żeby jakoś im tutaj uciec, żeby jakoś tutaj dać radę, tylko czy nie ma? Nie ma aktualnie żadnej bramki, która by nas ograniczała, także dziewięć sekund i sobie elegancko uciekniemy. Myślę, że na złoto. Iluminaci za nami, ale trzy, dwa, jeden i jest. Udało się, słuchajcie.
I poziom jedenasty, świetnie. Srebro. No niestety srebro, ale myślę, że to dlatego, że po prostu troszkę za bardzo się z nimi tu bawiłem. Gdybym znał taką bezpośrednią drogę, to może byłoby złoto, ale nie ma sensu tego powtarzać, jeśli będzie, jeszcze będzie wiele wydarzeń do zrobienia, więc jakby to nie jest nic, no można to zrobić szybciej, ale to nic. To nie jest nic konkretnego takiego, także udało się.
Alex, are you okay?
Fine. Any word on the V two?
She's gone. I'm sorry, Alex. Troy got her. Alex?
Okay, I'm okay. Guess what Troy burned, we're back to square one.
No i niestety, o, ukończ dwadzieścia misji, jej!
So you're the driver Troy's just put a hit out on.
Więc to do ciebie Troy kazał sprzątnąć.
Who's this?
My name's Herschel Craig, V two in the Windy City.
Jestem Herschel Craig, V dwa z Wietrznego Miasta.
Come on over.
Przyda mi się pomoc.
We could use a guy like you, and I almost guarantee you won't get shot.
Mogę niemal zagwarantować, że do-, nie dostaniesz kulki.
Zoe, a guy named Herschel Craig just invited me to Chicago.
O, że nie dostaniesz kulki. Zoe, niejaki Herschel Craig właśnie zaprosił mnie do Chicago.
Lucked out.
Masz fart. Herschel to V dwa w Chicago.
Herschel's the V two for Chicago.
Oni troje ostrzą sobie zęby na V cztery, e, środkowego zachodu.
Him and Troy both want to be V four for the whole Midwest.
Ten facet może dać ci tatuaż.
He can get you a break, Alex.
Wyznacz punkt nawigacyjny i ruszaj.
Set a waypoint and get to it.
A ja już nie muszę! Wiecie dlaczego już nie muszę? No zgadujcie dlaczego już nie muszę. No bo przed chwilą byłem w Chicago dzięki mojemu wydarzeniu Xfinity, prędkości wydarzeniu Xfinity. Tu mamy przed sobą waypointa. Nie, nie chcę tego wydarzenia robić. Anulujmy sobie. E, zróbmy sobie, słuchajcie, weźmy sobie tego checkpointa, czy jak to się nazywa? To się nazywa punkt charakterystyczny. Weźmy sobie go i myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dosyć sporo sobie zrobiliśmy. Bądź wejdziemy we wstęp z tamtym ziomkiem. Zobaczymy, czy będziemy musieli daleko jechać. Cofaj, szybko. O. Okej. Więc oj, super graficznie <laughs> zrobione modele, słuchajcie, okej. Mamy to. I lecimy sobie, słuchajcie, zobaczmy, czy w Chicago mamy możliwość wejścia w tą misję. Mamy. Więc mamy, słuchajcie, szofer. Mamy szofera, o, lubię tą misję, więc ją sobie zagramy na sam koniec. Szofer, ta misja jest naprawdę fajna, pamiętam ją.
Hey, it's Herschel. I'm sending you a meet point now.
Cześć, tu Herschel, przysłałem ci dane o miejscu spotkania.
Be there and we can talk.
Przyjedź, to pogadamy. I musimy go oczywiście zawieźć, także zobaczcie sobie zaraz.
About time. Get me to this location fast. We can talk en route. Get me across town to the water park, and in one piece.
Także musimy jechać szybko i pamiętam, jedziemy do akwaparku i pamiętam jak to robiłem, słuchajcie, moim Nissanem.
The suit was expensive. Go.
To było naprawdę fajne wydarzenie, także zobaczcie, że to będziemy robić dosyć, no może nie tyle, że długo, co będziemy musieli nad tym się rzeczywiście, e, troszkę skupić. Może mapkę sobie powiększmy, o, tak się powiększa mapkę. Okej, nie możemy tutaj za bardzo, że tak powiem, się rozbijać, bo też za to są chyba ujemne punkty. I w zasadzie tamto, z tamtego miejsca mogliśmy jechać prosto, ale moglibyśmy się zbyt rozpędzić, więc spróbujmy tędy jakoś to rozwiązać. Ja tu naprawdę, żeby zrobić to wydarzenie na platynę, jechałem, jechałem, jeździłem ile po prostu mogłem, żeby to zrobić, bo nie jest wcale takie proste. Więc okej, tu będziemy mieli zakręt za mostem, bodajże tak jest. Okej, jedziemy sobie dalej na powiększonej mapce, żeby po prostu łatwiejszy dostęp mieć do niektórych, e, miejsc. E, wrócić na tor. Po co ja nie potrzebuję wrócić na tor.
Także w porządku. Tu mamy kolejny przejazd przez most, więc przydałoby się tu jakoś ściąć. Aha, nie, nie przez most, tylko w tym miejscu została minuta.
You want your five ten ink? I can give it to you. Help me get my V four, and it's yours.
Okej. Nie wiem, czy to ścinanie tutaj yy, jakoś, jakoś przeszkadza, więc okej, jedziemy sobie już od razu tędy i tu mamy wyznaczoną drogę, widzicie, odrobinkę szybciej, aczkolwiek można było to wcześniej zrobić, więc okej.
What do you need? Troy. Beat his racer in my name, I get my V four. Think you can do that? Yeah. Good. Let's get inked.
I teraz ścinamy sobie ostatnia prosta, więc zostało w sumie, jeśli byśmy sobie dojechali poniżej tego czasu, który upłynie jakby poniżej trzydziestu sekund, to mamy szansę na platynę, a że my, nam się troszkę nie uda, a czy jesteśmy bardzo blisko, ale nam się niestety nie uda, więc będzie, myślę, złoto, tak na sto procent, więc okej, cztery, trzy i jesteśmy.
Okay, we're almost there.
No i patrzcie, nawet zrobili model postaci, także dosyć spoko wygląda. I jesteśmy. Misja ukończona na srebro. Na srebro, także widzicie, no tu trzeba się postarać, żeby zrobić sobie złoto, ale spokojnie ja to ponadrabiam, kiedy na przykład kiedyś na live'ach i tak dalej, na takich miejscach, kiedy będę mógł z wami mieć interakcję jakąś. Więc no też widzę, że no, jestem pierwszy u siebie, także widzicie, że to wydarzenie jednak nie wymagało, znaczy dużo wymagało od ludzi, żeby zdobyć sobie wyższy level.
Here we are.
Good. So we got a deal. Beat Troy, get me my V four, and you get your first ink. Check your map.
Okej, mamy zwiększ maksymalną prędkość do
Got races to win.
Then I get my ink?
cztery czterysta.
That was the deal. Now go earn it.
Okej, musimy sobie zdobyć nasz medal i jednocześnie pojedźmy sobie do punktu charakterystycznego. Ogólnie chodziło mi o zdobycie sobie wyższego medalu, nie levelu, ale w tym momencie, kiedy jeździliśmy dla Troya, teraz musimy sobie go pokonać, także jeździliśmy jakby na marne, na darmo i tak dalej. Oj, zrobiło się ciemno troszkę i obawiam się, że może mieć by, mnie być słabo widać, ale oby nie było. Także weźmy sobie w Streeter, Streeterville, Streeterville. I na tym sobie skończymy dzisiejszy odcinek, także dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobał, że zostawicie łapkę w górę. Fajnie, jeśli byście zostawili. Jeśli chcecie, żeby dalej seria była kontynuowana z kamerką, bo jest to jednak taka seria, która mogłaby być z kamerką i po prostu nam posłużyć i tak dalej, no to byłoby całkiem spoko. Myślę, że również ja bym nagrywał z tą kamerką. Także jeżeli się spodobało, trzymajcie się wszyscy i do następnego. Cześć!